Nad malowniczym Jeziorem Skolickim na zakończenie roku szkolnego odbył się muzyczno-integracyjny festiwal dla całych rodzin. Było dużo dobrej muzyki i tańca, liczne warsztaty i strefa rękodzieła, wianki i magiczna atmosfera. To już tradycja w gminie Świątki.
Mówią, że przypadek nie istnieje, czyli życie moim pokierował los tak, że trafiłam do Skolit 20 lat temu, a tradycją wśród znajomych było spotykanie się o tej porze roku, czyli najkrótsza noc, najdłuższy dzień, przesilenie letnie w czerwcu, dlatego że to otwiera wakacje i to jest po prostu bardzo fajny moment na plener. Tego wyszedł pomysł, żeby wykorzystać tak fajne miejsce, tak cudowną plażę i tak chętnych ludzi tutaj we wsi, mieszkańców, których poznaliśmy, żeby wykorzystać to, przełożyć tradycję przodków, bo to było dawno. Nie zrobimy tego tak samo. Mamy telefonię komórkową, wszystko zadziało się trochę między innymi dzięki portalom społecznościowym, że zaczęliśmy się skrzykiwać do tego stopnia, że doszliśmy do 10. edycji.
Organizatorzy zadbali o różnorodność. Na scenie królowała muzyka folk, etno, punk rock, reggae, elektro.
Zarówno jako zespół, jak i prowadzący festiwal, to jest nasz już chyba piąty albo 15. raz, wliczając to dziesięciolecie Skolickiej Nocy Kupały. Jest to fantastyczne miejsce, fantastyczni ludzie, gromada wspaniałych wariatów, którzy animują tę kulturę, którzy robią to wydarzenie i organizują mnóstwo innych rzeczy jeszcze dookoła. To jest sama przyjemność być tutaj z nimi, robić wspólnie rzeczy i spotykać się z ludźmi, bo to jest wyjątkowe miejsce, wyjątkowa noc w roku, kiedy można się tak spotkać, tak bawić i tak czuć wspólnie w tym miejscu właśnie.
Gwiazdą festiwalu był zespół Dikanda. Nie brakowało także stoisk z tradycyjną żywnością i strefy relaksu.
Telewizja Kopernik. kopernik.tv.